Cześć, cześć, cześć! Z tej strony Wyplasz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym materiale przedstawię wam informacje o nowym brawleru. Jak widzimy, Kiełek to będzie mityczna postać, która będzie rozrzucała wokół siebie skaczące bomby siewne. Jego superatak tworzy roślinną osłonę. Co na temat gadżetu? Jego gadżet, rozdrabniacz ogrodowy. Kiełek konsumuje krzew, odzyskując 3000 PR ładunki na mecz 3. A co z jego star powerami? Przerost. Bomby siewne, które nie trafią w przeciwnika, eksplodują w większym promieniu. I fotosynteza. Kiełek aktywuje tarczę, która częściowo chroni go przed wszystkimi atakami, gdy jest schowany w krzakach. Ja wam to zaraz zaprezentuję. Jeśli chodzi o jego tył, on w środku ma jakby rośliny rodzy. Tu taki dziwny przycisk obok takiego znaczku włosów Bulla. I już wam pokazuję. I ty się Już wam pokazuję. Jak coś bardzo trudno się nim celuje, aż z powodu odbijania się jego strzał. O, już wam pokazuję jego ulta. Ale on nie atakuje. No może trochę szkoda, no ale no cóż. Przynajmniej może nas uchronić, jeśli gracz dobrze nim nie gra. No. Okej. Okej. Pamiętajcie o subskrybowaniu kanału i łapce w górę pod tym filmem. Więc ja już nie przedłużam i kończę odcinek. Yo!